Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca telewizji Ultra i światłowodu w Twoim domu.
Dobiega końca miesiąc październik, który dedykowany jest seniorom. W sali widowiskowej Centrum Kultury i Sportu w Pruszkowie odbyła się podsumowująca październik gala Pruszkowskiego Miesiąca Aktywnego Seniora. Wydarzenie pod honorowym patronatem prezydenta miasta Pruszkowa zorganizowało Centrum Aktywności Lokalnej działające przy Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej. Pośród okolicznościowych przemówień wręczono symboliczne podziękowania partnerom wydarzenia, w tym telewizji TEL-KAB za patronat medialny. Z kolei pruszkowscy seniorzy podziękowali za wszelkie formy aktywności, jakie organizuje im Centrum Aktywności Lokalnej z MOPS-em. Na gali dla pruszkowskich seniorów z koncertem wystąpiła Danuta Błażejczyk, która obok własnych piosenek wykonała przeboje m.in. Seweryna Krajewskiego czy zespołu Maanam. I jak sama przyznaje, seniorzy to wymagająca publiczność.
To jest bardzo wymagająca publiczność, poza tym bliska mojemu sercu, ponieważ ja też jestem seniorką, <laughs> więc jesteśmy na tej samej płaszczyźnie. Ja uważam, że seniorzy to jest taka grupa ludzi, którzy generalnie nie mają wieku, bo są młodzi duchem, to widać chociażby po tym, że są na dzisiejszym koncercie.
Mocniej zabiło mi serce, jakby bić chciało jeszcze prędzej. Mocniej zabiło mi serce, ono zawsze bardziej czuje.
Pod względem pogody nadchodzą trudne miesiące, a nie od dziś wiadomo, że pogoda ma wpływ na samopoczucie. Dlatego na ten jesienno-zimowy czas nie zabrakło życzeń od Danuty Błażejczyk dla pruszkowskich seniorów.
Myślę, że seniorom, ale w ogóle ludziom trzeba życzyć przede wszystkim zdrowia i pokoju, bo jak jest zdrowie, to na pewno możemy funkcjonować normalnie i robić te rzeczy, o których marzymy, żeby je zrealizować, a wydaje mi się, że seniorzy to jest taka grupa, która powinna myśleć o tym, żeby w końcu nadszedł ten czas, żeby realizować marzenia. No a pokoju wiadomo, że jak jest pokój, to żyjemy spokojniej i mamy czas na realizację tych marzeń.
Pruszkowscy seniorzy lubią zaskakiwać. Nie inaczej było tym razem. Doskonałą puentą gali był pokaz mody w wykonaniu seniorów prezentujący ubiory z różnych zakątków świata. Pokaz był przygotowywany w ścisłej tajemnicy.
Nasz klub wspólnie z innymi klubami postanowiliśmy uczcić ten wielkie święto prezentacją przez seniorów różnych strojów różnych narodów. Była to Taka organizacja wspólna. Wszyscy seniorzy się do tego przyczynili, przynosili różne rekwizyty, stroje, występowali, bardzo chętnie zaangażowali się w to wszystko. No i mam nadzieję, że to się udało. To było trochę owiane tajemnicą, myśmy tego na zewnątrz nie mówili o tym, robiło to się wewnętrznie w klubie. No z zastrzeżeniem, żeby zrobić z tego taką niespodziankę.
I faktycznie niespodzianka się udała, bo pruszkowscy seniorzy podczas pokazu mody byli nie do poznania.
I taki pokaz mody to tylko w Pruszkowie. A dzięki kreatywności, prawda, poczuciu humoru.
Przed nami jeszcze sporo tegorocznej jesieni. Pytanie tylko, czym jeszcze zaskoczą nas pruszkowscy seniorzy?